Kolejna dziś informacja, tym razem z kraju. Teatr Nowy imienia Kazimierza Dejmka w Łodzi poinformował o śmierci Tomasza Kubiatowicza, aktora związanego z placówką od 2003 roku. Widzowie telewizji pamiętają go z ról w popularnych polskich serialach, takich jak M jak Miłość, Plebania czy Pierwsza Miłość. Artysta miał 69 lat. Z informacji umieszczonej na Facebooku możemy przeczytać. Z głębokim żalem informujemy, że odszedł Tomasz Kubiatowicz. Aktor był związany z Teatrem Nowym od 2003 roku. Przez ponad dwie dekady stworzył wiele niezapomnianych ról, które na zawsze pozostaną w naszych sercach. Żegnaj, Tomku, i rodzinie bliskim składam wyrazy współczucia, napisała łódzka placówka w poruszającym pożegnaniu opublikowanym na swoim profilu na Facebooku. Tomasz Kubiatowicz pozostanie w pamięci widzów jako aktor, który z pasją wciela się w różnorodne role, zarówno na deskach teatru, jak i przed kamerą. Jego odejście to ogromna strata dla polskiej kultury i sztuki. To na razie wszystko, pozdrawiam, SZOT Joker.